W kolejnym odcinku. W tym odcinku postaramy się złapać ryby, których nie złapaliśmy w ostatnim odcinku, czyli postaramy się złapać lewiatana i taką rybę lewiatana chcieliśmy złapać, złapaliśmy Humpback Whale'a, tam był lewiatan. I uwaga, uwaga, kupuję sobie rzeczy do dziesięciu. Oj, mam dziesięć procent baterii, to nic. To nic. Dobra, ale najpierw chcę jeszcze sobie złapać Pink Belugę, bo Pink Beluga już była niby na odcinku, ale złapmy ją, bo już tam w ostatnim odcinku złapaliśmy zwykłą belugę, dzisiaj złapię Pink Belugę. I Pink Beluga, Pink Beluga, chwilka, musimy chwilkę poczekać, aż te, aż, aż te, ma, aż te małe niegrzeczne ryby uciekną. Musimy poczekać, aż te niegrzeczne ryby sobie uciekną. Ale to nic. Łapiemy je dzisiaj. Widzicie? Jest Pink Beluga. W ostatnim odcinku była zwykła beluga. Dzisiaj jest Pink Beluga. I uwaga, uwaga. Nie! Do kasy też chcę. Dobra, teraz lecimy sobie po tamte ryby, które złapaliśmy, można powiedzieć, w ostatnim odcinku. Tylko że nie po Humpback Whale'a, tylko po Lewiatana. Ale Humpback Whale'a prawdopodobnie jeszcze raz złapiemy przy okazji, ale tam to nic. Nic się nie stało. Nic się nie stało. Nie słuchajcie, nic się nie stało. Po prostu nic się nie stało. Takiego. Ajajaj. Trochę to może to by potrwać kilka prób, ale to nic. A w sumie cofnijmy się tak, mini, tak minimalnie, bo lewiatan gdzieś tak pływa. Wcześniej się nie, nie trzeba było cofać, bo miałem krótszą żyłkę, a teraz mam taką długą, że nie wiem, trzeba się cofnąć według mnie. Także no. Nagrywam dla was filmik. No film. No kurczę, znowu on! Czekajcie. Czy będzie lewiatan? Widzicie, jest lewiatan. A pod lewiatanem jest taka ryba fajna, której na razie nie widać, ale złapiemy ją po lewiatanie. Po lewiatanie. Najpierw lewiatan, później tamta ryba. Najpierw lewiatan, później tamta ryba. Dobra. Uwaga, uwaga.
Dobra. No kurczę, no jesiot mi wziął. Jesiot, Sturgeon. Sturgeon, jesiot. Jesiot mi wziął. Z tego się, z, z, z ikry jesiota robi się kawior i szampon taki. Szampony, szampony jakieś i kawior do jedzenia. Nie wiem, czy ktoś jadł, taka ciekawostka fajna. Także powinniście wiedzieć tą rybę, ale jeszcze dla niektórych, którzy się nie znają na rybach, to jeszcze przypomniałem, co to jest jesiot. No i dobra, przynajmniej przynętę nie będę musiał zmieniać. Mam już gotową. Wiecie co, jak ja to, to tak idzie, to kupmy sobie tak do dziesięciu i próbujmy. I uwaga, uwaga. Chwila prawdy. I tu nadal jest taka ryba tak zwana. Nie widać jej jeszcze, ale złapiemy ją zaraz na pewno. Złapiemy ją zaraz na pewno, to wam widzowie obiecuję. Przysięgam wam, że ją złapiemy. Na moje serce przysięgam wam, że ją złapiemy. I tak do dziesięciu. I jeszcze ze, ze dwie. Dobra, łapiemy teraz lewiatana, a po lewiatanie łapiemy tamtą rybę, co wam mówiłem. Chcę jeszcze nie powiem, już wam mówiłem, zdradziłem na początku odcinka, ale wam nie powiem, zobaczycie dopiero. Mam ją w akwarium. Jest lewiatan, widzicie? On też bym chciał, ba- bardzo bym go chciał w moim akwarium, ale jest za mało slotów. On był wcześniej zamiast Szkieleton Marina, ale Szkieleton Marina ja chciałem. Dobrze. I teraz się generalnie cofamy, tak jak mówiłem. Dobra, tak. I zarzucamy. Teraz zrobimy taką fajną rybę, którą mam w akwarium, którą sobie podmienię na nową. I ona nazywa się, ja nie powiem na razie jej nazwy. No i jesiot mi weźmie, no. Polećmy w dół, zobaczymy, czy będzie ta ryba. Dobra, zwijamy. Na razie jeszcze nie ma, mam nadzieję, że się pojawi. sześć minut filmu już mamy nowe ryby. Jeszcze może inne ryby na innym łowisku złapiemy, jak tak szybko mi idzie. Dobra, złapaliśmy dzisiaj tak. Pink Belugę, bo ja w sumie nie pamiętam, czy ją łapaliśmy. Bo niektórzy mogą nie pamiętać tego odcinka. Więc tak, złapaliśmy dzisiaj Pink Belugę jako nową rybę. I jeszcze dzisiaj jako nową rybę złapaliśmy um, tego.
Lewiatana i jeszcze polujemy na jedną taką rybę fajną. Teraz w tej chwili. Nie jesiotr. Nie ty. No nie ty. Ajajaj, no. Gdzie ta ryba jest? Ona tak jakby zniknęła, nie wiem czemu. Disappear, zniknęła. Ajajaj. Może kawałek do przodu? Była wcześniej. W ostatnim chyba odcinku ją widziałem. Po odcinku. No dobra. No i? Nie ma tej ryby na razie. Ja nie wiem, gdzie ta ryba zniknęła. Gdzie ona zniknęła? Ona zniknęła. Tak samo jak z, z, z dziesiątkiem. Ona pływa po całej mapie. Naprawdę nie wierzę. Naprawdę nie wierzę. Nie wierzę w to, ale złapiemy dzisiaj fajne ryby znowu. Kilka takich odcinków będzie na pewno. To wam obiecuję. No i alopias. Dobra, ale sprawdźmy, czy ta ryba jest tu. Czy się pojawiła. Nie ma tej ryby tu, ja nie wiem, gdzie ona zniknęła. Była, przysięgam, że była. Widziałem ją po, po odcinku, wtedy jak złapaliśmy Humpback Whale'a, się nagrywanie przerwało. Ja nie wiem, gdzie ona jest, naprawdę, przysięgam wam widzowie, nie wiem. Zniknęła, powinna tam być w tym miejscu. Powinienem ją złapać już dawno, bo tam jest tak czysto i powinienem ją już złapać. Dwie próby temu co najmniej, a nawet trzy. Nie no, tak, no tak ze dwie, trzy próby temu. No i? No i? Jesteś cwana rybą? Wiem, że tu jest twoje siedlisko i tak pływasz w tych okolicach. Nie mów mi, że ciebie nie ma. Naprawdę nie wiem, to samo co Six z Dilsiatkiem. Była ryba, nagle nie ma. I pewnie znowu będzie filmik, że nie będziemy mogli złapać dopiero na sam koniec, minutę przed końcem go złapiemy i będziemy musieli się spieszyć z kolejnymi rybami. Ja się nie będę śpieszył z kolejnymi rybami po tej rybie. A trzeba tą rybę złapać. Co się stało? Widzowie, coś się stało, ale dobra. A, pa pauza gry. No co jest? No i teraz to na pewno mi się nie uda. Całkiem mi się teraz nie udało. To te głupie ryby tam siedzą. Jakaś mi wyskoczyła rzecz na telefonie, nie wiem co. Dziwny telefon. Dobra.
Do, do dziesięciu? Do dziesięciu. I uwaga, uwaga, próbujemy. Nie no, generalnie jak się pojawi, to powinniśmy jeszcze złapać jakieś nowe ryby z innego łowiska. No i ha. Z tą rybą to jest, nie wiem. Chcę, żeby się pojawiła. Co jest? Nie ma tej ryby tu nigdzie. Nie ma jej. Zniknęła. Czy mam zresetować grę? I ją spróbować złapać? Co się stało, że jej nie ma? O, jeszcze źle zarzuciłem, nie. Teraz spróbujmy, bo może trochę wcześniej jest wyżej. Ale nie no, dramat. Naprawdę dramat. Wielki dramat dzisiaj. Z tą rybą przynajmniej. Ta jest jeszcze jest ta ryba. No i? Nie pojawiła się. Dobra, widzowie, wiecie co? Wiecie co? Ja zaraz do was wrócę. Zresetuję tylko grę i zaraz się widzimy. A widzowie, zrobiłem swój specjalny trik z datą. Teraz tylko wystarczy kupić rzeczy. Mam teraz czterysta tysięcy, których zaraz nie będę miał, bo robimy teraz grube zakupy. Teraz nie polujemy na lewiatana, bo już złapaliśmy lewiatana. Przynajmniej na odcinku złapaliśmy. Ale kupmy tak ze cztery. Pink Belugę tak samo już nie polujemy, tylko płyniemy na sam koniec, później się cofamy. Nie otwieram tych skrzynek, wyrąbane na nie mam, bo trzeba ten jeszcze po tym, po tych rybach jeszcze mam trzy inne ryby do złapania pomysł. Dobra, trzeba się gdzieś o tak cofnąć. Dobra. I zobaczymy, czy teraz to ta ryba będzie. Mam nadzieję, że tak. Mogłem wcześniej tak zrobić, gdybym to wiedział. Ajajaj. Ale to nic. No i co jest z tym? No właśnie tego nie lubię. Że będą mnie wszystkie możliwe ryby jeść. Tego nienawidzę. Jak mnie będą wszystkie możliwe ryby jeść. Zwłaszcza takie tanie, z którymi nic nie można zrobić. Totalnie nic. Ja jestem chory, głowa mnie troszeczkę boli, a więc ten. Jeszcze tym bardziej mnie głowa boli przez te gnojkowate ryby. Oj. Mam nadzieję, że teraz się przynajmniej uda. Dobra, jest kolejny lewiatan. A nie, ja muszę jeszcze troszeczkę łódką cofnąć. No i? I? Dobra, jest ta ryba, ta taka trąbkowata. Ona się nazywa ryba trąbka, jest. Jeszcze trzeba trochę łódką cofnąć. Jeszcze trzeba trochę łódką jednak cofnąć. I wybrać przynętę.
Gdzieś o tak. Dobra, teraz powinno się według mnie udać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Ryba trąbka, już znaleźliście jej nazwę, nawet bez patrzenia katalogu na samym końcu. Ale mamy już jej nazwę. Trumpet fish, ryba trąbka. No i nie, wiecie co? Ja mam pomysł, ja pauzuję film i zaraz do was wracam. Elo. A widzowie, wróciłem do was. Kurczę, czy ty? No i... Oj, troszeczkę za mocno cofnąłem jednak za widzowie. Próbujemy. Widziałem rybę trąbkę, uciekła mi. Czy uda mi się wymanewrować? Nie, nie uda się. Zaraz do was wracam, widzowie. Dobra, widzowie, wróciłem. I ryba trąbka płynie. Ryba trąbka! Jest ryba trąbka, widzowie, jest ryba trąbka! Widzicie, złapałem ją. Złapałem ją. Ryba trąbka, trumpet fish, to znaczy ryba trąbka. Sprzedajemy starą. Dajemy nowiutko, świeżutką. I teraz przechodzimy na nową mapę. Troszeczkę za Volcano and Sea, troszeczkę nie po kolei, ale w ostatnim odcinku robiliśmy Volcano and Sea. Do dziesięciu. Do dziesięciu. I do dziesięciu. I do tak ze cztery. Dobra, łapiemy, na sam koniec lecimy. Tak samo nie od... A, skrzynki mi się nie będą zbierać, ale nie będę ich odbierał. Nie będę odbierał skrzynek, bo mi się nie chce. Jestem leniwy i mi się nie chce. Nie mam ochoty po prostu. Dobra, zarzucamy. Nie obiecuję, że się złapam, bo mamy tu na tym łowisku do złapania trzy ryby ciekawe. Jedna jest taka nawiązana troszeczkę do belugi, jedna jest taka nawiązana do takiej gry wędkarskiej Blues Fishing. O! Tu jest ta ryba nawiązana do belug. A druga to jest taka... A tu, tu też jest fajny. A druga to jest to ta. A trzecia to ta płaszczka. Także te trzy ryby staramy się złapać teraz. Generalnie. Nie obiecuję wam, że się uda, ale próbujemy. Próbować zawsze widzowie warto według mnie. Ja bym tak polecam. W życiu warto próbować. Na odcinku. Zostało nam jeszcze trzy minuty, powinniśmy według mnie przynajmniej jedną z tych ryb złapać. O! Akurat teraz się złapał. Northern Bootlenose Whale, już wam podpowiem. Podobny do belug jest i do Narwala. I on też by, był kiedyś w moim akwarium i by, akwarium, akwarium i byłby teraz, gdyby było więcej slotów. Dobra. Cofamy się troszeczkę dystansu. Tak gdzieś o tyle. I zarzucamy na maksa. Jeszcze mamy trochę czasu, jest szansa, że jeszcze jedną z tych ryb złapiemy przynajmniej. Albo nawet te dwie, obydwie. I?
O! Dobra! Ej, dobra, tamtego tutla też trzeba złapać, tamtego żółwia. No, Jak będzie, jak będzie okazja, to go też złapiemy. Sobie. Bo on też jest fajny, on był bossem tego, a więc możemy go jako bossa złapać też. On się nazywał Long Living Tutu. Chodź tu, o, chodź! Long Living Tutu jest jeszcze taki czerwony. Sprze- sprzedajemy go na szybko. Bierzemy przynętę, już nic nie kupujemy. Dobra, jeszcze dwie ryby mamy do złapania. Nawet było cztery ryby z tego łowiska. Czyli dzisiaj złapaliśmy trumpet fisha, lewiathana, ym, Northern Bottlenose Whale'a, Long Living Turtle'a i jeszcze został nam Sockeye Salmon, wam podpowiem. I jeszcze ym, Spotted Eagle Ray. Jest Spotted Eagle Ray, o! Jest już Spotted Eagle Ray, ona też była wcześniej w moim akwarium, a później Spotted Eagle Ray'a zamieniłem na, pokażę wam, Ancient Priest Mantę. Dobra, nie przedłużamy, łapiemy. Mamy jeszcze szansę na jedną rybę złapać. Jest jeszcze, widzowie, szansa. Jak się nie podżegnam, to przepraszam, ale teraz trzeba złapać Sockeję Salmona tylko. Sockeję Salmona. Dużo odcinków dzisiaj jest, dlatego że no, to będą takie odcinki, że na live, bo chciałbym robić live w Sylwestra, ale że muszę mieć pięćdziesiąt subskrybentów, to ym, o, teraz z Sockeję Salmona próbujemy, to no, niestety nie mogę, tak jakby można powiedzieć, robić live'ów i to będzie tak, że po prostu będę gdzie dużo filmów. Teraz jest dużo filmów, żeby to może jednak te subskrypcje dobić, pięćdziesiąt subskrypcji, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, bo trzeba mieć od pięćdziesięciu do tysiąca subskrypcji, żeby live'a robić, móc. A chciałbym bardzo na Sylwestra live robić. No i czekajcie, jest jeszcze szansa. O nie, nie uda się na tym odcinku.